Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek o F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. E, powiem wam szczerze, że tak jak dostałem tę powtórkę od Gothica dwadzieścia cztery, który już był na kanale, e, to miałem takie dziwne déjà vu, że, e, na tym czołgu, na tej mapie dużo damage'u z półeczki, e, więc stwierdziłem, no, no nie, no chyba gość zapomniał, że już mi tę powtórkę wysyła, bowiem taka powtórka już jest na kanale. Ale przed chwilą sprawdziłem i okazuje się, że tam z kolei Palermo zrobił taką bardzo fajną bitwę. E, także tutaj myślę, że sytuacja będzie bardzo podobna, niemniej, e, wciąż będzie warto popatrzeć na to, ile damage'u, e, Gothic dwadzieścia cztery zrobi. Oczywiście Godzilla, e, racje bojowe, co jest ciekawe, brak, e, tutaj na przykład gaśnicy, racje bojowe, zestaw naprawczy oraz apteczka. E, trzy pociski zwykłe, dziewięć heszy, e, i teraz ładują się hesze właśnie, czyli pierwszy, e, pocisk to będzie heszowy. Szkoda, że na powtórkach nie widać tego liczniczka przeładowania na e, naboju, nie wiem, który nabój się teraz ładuje, ale zakładam, że będą to hesze, bo damage będzie zaiste bardzo wysoki. Półka ta sama, którą, e, obrał wcześniej sobie Palermo. E, Palermo ma chyba dwie odznaki biegłości na lufie, jeśli dobrze pamiętam, e, Gothic ma jedną, już się świeci w tym momencie, tak, to jest półka, niestety Godzilla ma to do siebie, że w tym miejscu świeci się przeokrutnie i z bardzo dużej odległości, także naprawdę trudno jest tutaj się dobrze schować. Z drugiej strony ta miejscówka zapewnia idealny ostrzał na przykład na takiego W T K. Zobaczcie, tylko teraz W T K na nas nie pa-, o, dostaliśmy od E cztery i uo, <laughs> ale strzał po prostu bez idealnego skupienia, bardzo wątpliwe, e, było, że to wejdzie, ale musiał już się zawijać z tej pozycji. Bowiem, e, już go tam, zobaczcie, jak oklepuje go nawet med. Trudno się schować, e, z tej miejscówki. E cztery próbuje swoich sił. Jachtpanzer bokiem, no jest szansa na duży damage. Fioletowy gracz, który nie wie, że Godzilla na niego patrzy. Wejdzie, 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 wejdzie. Uuu, no i to, i to jest, widzicie, to jest właśnie to. To jest właśnie urok Godzilli. Przed chwilą W T K, który stał, e, w sumie sporo dalej i na nieidealnie skupionym celowniku weszło perfekcyjnie. Tutaj Godzilla, e, chciała trafić w Jachtpancera, który stoi chyba idealnie bokiem i niestety nic z tego nie wyszło, ale minęło dwadzieścia pięć sekund, a Godzilla cały czas stoi tak, s-, przepraszam, Jachtpancer stoi tak samo. Także o właśnie, no zobaczcie, ucieka, więc strzał w Isa ósmego, tysiąc czterysta czterdzieści pięć. Dziękuję, dobranoc. E, bardzo ładnie się udało zmęczyć tego, e, ten czołg ciężki, e, dziewiątego tieru, no ale niestety bardzo, bardzo szkoda tego strzału w Jachtpancera. Teraz zobaczcie, E cztery, naprawdę z-, spójrzcie, jak fantastycznie nasi, e, podpuszowali to w tym miejscu, dzięki czemu teraz, e, Gothic może sobie idealnie obrać cel i teraz co, trafi za fula? Poleciała pestka i skasowano, oczywiście tysiąc dwieście czterdzieści sześć, przecież wcale się nie spodziewał, że Godzilla może tam stać ten E cztery, e, także dostał kluchę za wszystko.
Jagdpanzer też już farmiony. No ja szczerze mówiąc rzuciło mnie tylko, nie wiem, dosłownie dwa razy chyba Godzillą na tej mapie e, i ani razu przeciwnicy e, tak mocno nie podjechali. Raczej tak, nasi tak, tak mocno nie spuszowali. tysiąc sześćset, proszę bardzo, bokę czwórki, nie mam pytań. E, także jak ja stałem w tym miejscu, to najczęściej wrogowie byli gdzieś tu, a nie tu. Także no tak niestety y, bitwy są y, rzadkie, ale naprawdę fantastycznie wchodzą. Bardzo, bardzo szkoda niestety tego strzału w Jagdpanzera, bowiem y, teraz on rage'uje na, y, na, na tym, na czacie, a ten strzał naprawdę powinien był wejść, nawet jeśli by nie wszedł z penetracją, to te osiemset donga y, by spokojnie wpadło. Więc by był damage już fajny, a będzie jeszcze fajniejszy. Bitwa dziewięć do sześciu, na półce się już przeciwnicy pokończyli, więc teraz, no cóż, chyba przyspieszę, nie ma co patrzeć, bo Godzilla teraz po nerfie dość długo się kula. Co my tutaj mamy? Jest T pięćdziesiąt siedem Heavy, Sowiecka jeden, świeci się um, Gothic, także teraz na kogo by tutaj, nie, nie ma nikogo strzału, jest T pięćdziesiąt siedem jednak pokazuje, bok wieży, a jednak zobaczcie strzał bez penetracji, Heavy się na szczęście dinguje. No to już był typowy taki strzał, żeby tylko wroga osłabić. I teraz cóż my tutaj mamy? Dużo naszych jest po lewej stronie, tam ogarniają flankę, ogarniętą prawie w sumie flankę, tylko została E cztery na, na górce. Dwa medy, chyba idealnie wystawione, T pięćdziesiąt siedem, widać ją? Czy je... Nie, ona chyba stoi, tak, ona stoi za tym, Um, za tym bunkrem, także można chyba medą wyjechać na plecy. Już prawie siedem tysięcy punktów uszkodzeń. E, także co my tu jeszcze mamy? Ja tak patrzę po minimapie, Wutek tam jeszcze gdzieś z tyłu stoi, jest F V, pięknie. Oj, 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 tylko czy on ucieknie? Nie, chyba nie ucieknie. Nie uciekaj, nie uciekaj, skarbie, nie uciekaj. Ole mu odpalił za tysiąc pięćset siedemdziesiąt cztery, bardzo ładnie, tyle miał, tyle, tyle dostał. osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem punktów uszkodzeń. Cztery przeciwnicy do wykończenia, my mamy aż siedmiu sojuszników, tak, raczej sześciu sojuszników, jeszcze ma Gothic, także sytuacja ładna. E cztery na jednym punkcie H P, T pięćdziesiąt siedem sobie rozdaje darmowy damage na Jagdpanzerze E sto. Jest tam Wutek, bardzo wdzięczny cel, tylko teraz, żeby go złapać, gdzie on teraz, widać go, widać, było go przez sekundkę dosłownie widać. trzynaście do ośmiu, T pięćdziesiąt siedem po prawej stronie trzeba uważać, bo jak magazynek w nas wypompuje, to będzie słabiutko. Bitwa na pewno wygrana. osiem pięćset. T pięćdziesiąt siedem. Strzał pewnie będzie z biodra, byle tylko trafić. O, on ładował nawet, także dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt cztery i bardzo, bardzo było szkoda niestety tego strzału w Jagdpanzera, bo domyślam się, że tam spokojnie by weszło za te osiemset, bo tam był bok pokazany. Nie mam bladego pojęcia, gdzie ta pestka wpadła i, i dlaczego nie trafiła w... Znaczy, dlaczego trafiła w W T K, nie wiem, i dlaczego nie trafiła w Jagodę, też nie wiem, ale to jest właśnie urok celności na tym pojeździe. Yy, także, no cóż, właśnie w tym momencie Gothic prosi o, o dziesięć koła damage'u.
One shot mu jest potrzebny i teraz zobaczcie, jest sobie wutek, który jest oklepywany przez naszego meda, ale on jest po drugiej stronie tej górki yy, i pojechał się wutek utopić. Także bardzo mi przykro z, z powodu tej sytuacji Gothic. O, jeszcze F V się wcale nie przejmuje, ale chyba widząc, że Wutek zaraz zgaśnie, to po prostu go, go kończy. No, także tyle w tej bitwie. Ja oczywiście musiałem sobie kichnąć, jak to, jak to zwykle bywa w tych powtórkach. Ja bym W T K tutaj spokojnie zaraportował, on jeszcze na czacie napisał, że no, czyli nie miał zamiaru rozdawać damage'u, co jest bardzo niesportowym zachowaniem, bo powinien był walczyć jeszcze do końca. Jeśli miał tam pestki, to by trochę je mógł postrzelać. Niemniej dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt cztery punkty uszkodzeń. Ile strzałów? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć strzałów, tak tysiąc dziewięćset, tysiąc pięćset, tysiąc trzysta, no tysiąc dwieście, tysiąc sześćset i tysiąc sześćset. Także naprawdę bardzo e, ładna seria strzałów. Bardzo szkoda tego Pancera. Niemniej myślę, że jeszcze Gothicowi e, taka bitwa ma szansę siąść. Oczywiście odznaka mistrzowska As Pancerny, duży kaliber i czołgista snajper jako podsumowanie tej bitwy. Także to tyle. Dzięki za uwagę. Życzę Wam miłej soboty. Do następnego. Cześć!